Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony sniki, witam w kolejnym odcinku Arenkowania. Osobiście mówię, że dobrze, że jadę teraz sobie zrobić tą przerwę na 2 tygodnie, znaczy to będzie jak już wrócę prawdopodobnie gdzieś koło ten odcinek, ale po prostu to już się przemęczyłem tą areną, bardzo dużo jej było ostatnio. O Jezus Maria. Akademię mamy. Fajna akademia, kulturę akademię lubię, ale w orki znowu. Zastanowić się, no kradnięcie, no on balisty nie zaryzykuje, nie? Ale okej, dobra, mamy w sumie fajną ścieżkę. Znaczy akademia jest bardzo w porządku, tak? Dużo mieczyków. Bardzo dużo morali i szczęścia, bardzo dużo morali. Nie no, ta żółta ścieżka jest bardzo przyjemna na ten moment, z tego co widzę. Żółte. Żółta z tą bronią, tak? I rozkład. Taki bym to widział tutaj plan, innego nie widzę. Jest wraźka z cierpieniem. Nie ma szału. Ale chyba, no chyba, że zrobi to rozbicie. No to będzie dupa, nie? Ale... Lubię Destro grać, ale ja to nie widzę Destro za bardzo. To nie widzę Destra za bardzo. Dobra, no to lecimy. Logistyka byłaby spoko, jakbym dostał, no zawczasu, tak? Jakbym zawczasu dostał. No ale no chyba, że mnie skontruje. No to nie będę miał wyjścia, jak mnie skontruje, no to trudno, tak? No to trudno. No chciałem w sumie ten lotny umysł mieć. Chciałem w sumie ten lotny umysł dostać, powiem wam szczerze, no że chciałbym. Że chciałbym i czekajcie, żeby dostać lotny. Ale mroczek też muszę sobie wziąć, bo potem jeszcze nie da, nie? Dobra, żeby dostać lotny. Dobra, potrzebujemy. Dobra, uda mi się to doklecić. Czekajcie, żeby mieć lotny, potrzebujemy tak, akademia. Wyjątkowa intuicja i ten. Dobra, no mistrz bólu jak najbardziej. Znajdowanie drogi nope. Odkrywanie na pewno musi być. Wyjątkowa intuicja. Tak, lepsza logistyka. Obrona. Lotny umysł. Dobra. Zajebiście dużo wiedzy. Cieszy mnie to w cholerę. Zajebiście dużo wiedzy. Cudownie wręcz. Zajebiście dużo. Mhm. Dobra, no zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie, tak? Zobaczymy, czy to się uda. Tak, najbardziej zdeprawowana ziemia. To.
Dowodzenia i tego to się nie da uskładać, nie? <laughs> Dałoby się, ale no raczej, moi drodzy, niekoniecznie. Jeszcze osłabienie cierpienie bym chciał. Jakby osłabienie z cierpieniem bym chciał, bo samym tym to nie wygram, nie? Znaczy jest to dobrze, ale jakby fajnie to wygląda, naprawdę dobrze. Tylko potrzebowałbym właśnie dostać jeszcze, kurczę. No wiecie, o co mi chodzi. To, tu. Wiemy zrolować. Jeden poziom może gdzieś mi się uda dostać. Dobra, nie dostałem, jeszcze gorzej wyszedłem na tym. No niezbyt dobrze. Muszę oszczędzić też w sumie tej kasy, nie? No, mistrz umysłu, ale tam nie wiem, czy ja miałem slow i dezo. No tego nie będę używał. Dobra, jeszcze może się uda coś ukminić jakoś. Jakoś to dostać, tak? Zobaczymy. Dobra, idę tutaj, bo inicjatywa do strzelców. Ja to jest tak zwany jeden szał. Jak nie wyjdzie, to jesteśmy w dupie, tak? Jesteśmy w dupie. Nie jest zbytnio miło i nie jest zbytnio wesoło, tak? Też jest fajna rzecz, ale ją sobie po prostu sprzedamy. W sumie tej wiedzy, no to nie ma jakoś dużo, tak? 15 wiedzy. Z tym magiem w sumie defa bym sobie dodał. Defa na pewno. Siły czarów. Defa. Teraz tak. Ja muszę iść w lewą ścieżkę, biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy. Nie no, poziom na pewno będzie. Tu będzie jeszcze plus 2 wiedzy, tak? Jest plus 2 wiedzy. Nie, moi drodzy, czy ja bym wolał nie iść tutaj, bo zresztą z logistyki dostanę artefakt. Tutaj oszczędzimy. Weźmiemy sobie poziomy i dobijemy sobie tego builda lepiej. Tak bardziej dosadnie. Oszczędzę tutaj, na pewno nie będę nic więcej wydawał. Jestem mistrz klątw, super. No i tyle, co się tam reszta wydarzy, to się wydarzy. Dobra, jakoś będzie bieda z jednostkami.
Uniczek. Jak najbardziej będzie. Gramy one, to jest tak zwany losówka. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. I ostatni bastion jak najbardziej. Nie mam za bardzo kasy. Ten artefakt mnie będzie kosztował bardzo dużo mojego życia intelektualnego, ale on jest bardzo dobrym artefaktem. Cóż, będziemy musieli grać bez ulepszeń, tak? Po prostu bez ulepszeń niektórych. Daje się być solidny herek. Daje się być naprawdę solidny. Ja lubię bardzo mrok. Znaczy przeciwnik wiesz, ja lubię. Z nami na przykład grać jakiś mrok. Ale to przeciwnik to jest jeden z lepszych, więc ja się tam jakoś nie przejmuję. Nie popatrzyłem sobie, co on tam ma. Ten głupi trochę. Naszyjnik ze smoczych zębów jest. No 23 siły czarów to bardzo dobrze w sumie. Dla mnie to będzie kosztować życie. Dobra, bardzo dużo mnie życie będzie to kosztować. Prawie wszystko. <laughs> Bardzo dużo mnie to kosztowało. Mhm. Braga Gulca, okej. Bardzo dużo mnie to kosztowało. Dobra. Nie wygląda to super. <laughs> Sobie jeszcze jeden level zróbmy, bo przecież mamy szansę. Minus moral jest też dobry, ale jakby... Ale uważam, że... Chociaż myślę, że w sumie tak sobie teraz myślę. 9000, to idealnie byłby level, tak? Byłby level albo minus moral i minus szczęście przeciwnika. Jak mi to staty zmieni? Ja zastanawiam się, w jaki sposób mi to staty zmienia, tak? Niewiele zmienia, zmniejsza mu morale, tak? I szczęście. Zostajesz w takim razie. Dobra, no ale co z tobą zrobić w takim razie? Tym z artefaktem, no 6000. Tysięcy, 9000, jakby się udało dostać 9000. Powinno się udać dostać 9000. Możemy spróbować w sumie. Hmm? Tak, uda się. Dobra, jakby mimo że ten atak i wiedza, no to tam mi nie zrobi wielkiej różnicy. A ja sobie, moi drodzy, dorzucę sobie po prostu Powiem wam, że magiczne zwierciadło obronę większą. Dobra. Zobaczymy. Zobaczymy. Nie wygląda to cudownie. <laughs> Znaczy bym powiedział, że do dupy. Inicjatywa oraz ataczek. Na ciebie. Na ciebie. Życie. To jest inicjatywa. Na ciebie. Minus defy na pewno. Z defem najlepiej. Albo z życiem jest ok, bo mi się dobrze układa. Z tobą oraz u ciebie to samo zrobię. Def oraz życie dla ciebie. Mhm. I tobie jeszcze coś zostało do zrobienia. No w sumie dwa. No w sumie nawet ładnie to wyszło. Wiem, że on tam nie za dużo zrobi, ale mimo wszystko będzie spoko. Dobra, zobaczymy. Jak on wziął rozbicie mroku, to GG na starcie, tak? <laughs> Wziął rozbicie mroku, to GG na starcie. A nóż nie zrobił. A nóż nie zrobił. No. Posiada ataku oraz nie posiada szczęścia. Dobra, czyli dużo rozbić będzie w takim razie. I może być ten, wbrew pozorom, ta balista, nie? Może być! Dobra, nie ma balisty. 13, 18, 1, 7, 4. Na pewno są jakieś rozbicia. Dużo defa. Miał pałkarza, tak? To... Ja pałkarza nie lubię, bo mi tutaj wlezie i mi wszystkich zapieprzy. Dobra, ciebie na mobilnego na środku. Dobra, jolo. Jolo, jolo. Dobra. Co on tam ma? Mogę sobie wejść. Okej. Eksperckie rozbicie mroku. Eksperckie rozbicie mroku jest, czyli jest empatia i jest podkrzyki i wbicie się. No idealnie mnie wyczuł. No jak ja nie lubię, jak ktoś dokładnie gra to, co ja chcę zagrać. To jest aż przykre czasami, naprawdę, to jest aż przykre. Nic nie zrobię w tym wypadku. Dobra, to ja się zboostuję, a siebie nie mogę. Tak?
Jakby to ciągle w jakiś sposób tam działa, nie? Tylko dwie tury trwa. Rozkładzik na dwie tury trwa. No niezbyt to dobrze wygląda. Znaczy ciężko. Oj. Niech se go tam bije, no dwie tury, dwie tury, no zawsze to coś, nie? Zawsze to coś, tak? Zawsze to coś. Wiem, że masz rozbicie, widzę. Zdaję sobie z tego sprawę. Jak najbardziej sobie zdaję z tego sprawę. Wszystko wiem, co masz. No, idealnie wyczuł. Więc to nie będzie zbytnio miłe. No ale dwie tury to ciągle dwie tury, tak? To nie jest dużo obrażenia, ale mimo wszystko żadne inne czary mi się średnio opłacają, tak? Nie opłacają mi się w żaden sposób. W żaden sposób mi się nie opłacają żadne inne czary. Dobra. Jeszcze nie 3 ataku to też jest słabe. Wraźka jest w sumie dobra albo i niedobra, nie? Dobra, jestem za tym, żeby kulą ognia go przypierdoszyć. Bić mu wózek. Bardzo dobrze. Najbardziej tego z tyłu na razie na spokojnie obijajmy, póki się da, fajnie. Okej, no nie bije to dużo. Nie bije to prawie w ogóle. Jest bardzo dobre. Moral jest okej, zrozumiałem. Jak najbardziej. Osłabienie też w sumie w jakiś sposób tam zadziała na te 9 tur, to nie tak najgorzej. Potężny cios, dobra rzecz. Dobra rzecz na łucznika tutaj. Jakby nie wziął rozbicie, to by w ogóle inna gra była. Ten moral no będzie bolał, tak? Oj będzie. Oj, będzie bolał, będzie bolał. Ja bym miał hipno, no to bym hipno rzucił, tak? Ja bym miał szał, to bym rzucił szał, no ale no nie ma, no. Znaczy, co on tyle moralu, jak on ma w sumie tylko 3 morala, nie? To ja tak w sumie śmiesznie. To ja tak w sumie śmiesznie wam powiem szczerze. Bo ja sobie dam defa, bo co ja mam robić innego za bardzo, nie? Jakby nie ma różnicy dla mnie, nie? Ja po prostu za mało biję, żeby przetrwać jego atak, tak? Mówię, czary ryzykowne na jeden raz, no to nie jest zbytnio mądre, tak? Pamiętajcie, że to nie jest jakoś rozsądne. Serio, kurwa, moral? XD. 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 XD? To jest 30% szansy. A on dostał na połowie jednostek ponad.
No, znamy sobie wziąć i potem pięścią w razie czego bić jeszcze. To poszło to, no trudno się mówi. Trudno się mówi. Żyje się dalej. Do mnie zapierdoszy dość mocno. Eksperckie rozbicie mroku, to jakby nic mi nie da, Wraśka też mi nic nie daje, tak naprawdę jego boosty, tak szczerze powiedziawszy, mu daje. Na razie po prostu rozkład grupowy tutaj, nie? No i go tam po prostu męczy. No i tyle, no jakby nic on nie bije, bo więcej szału naładuje niż ja zdążę zadać obrażeń. Ale no, nic na to nie poradzę, że miał idealną kontrę w mój build. No właśnie, nic na to nie poradzę. Nic na to nie poradzę. Ja go nic nie bić. Nic na to nie poradzę. Idealnie rozbicie wziął. Kurde. Nic na to nie poradzę. To akurat jest losowość, to jest taki ryzyk fizyk gry z Akademii, ale fajna Akademia wyszła, znowu mi się podobała. Bardzo fajna wyszła. Przegram na dwie magie. Mogę grać na te dwie magie, a i tak bym się nie wyrobił z czasem. No jakbym miał rozbicie mlotnym, jakbym miał hipno, to hipno, czy jakiś szał tam na nich z przodu, czy coś, to szałem bym podziałał, tak? To nieważne, czy było rozbicie, czy byłoby nie było rozbicia. To i tak by poszło w miarę fajnie. Są fakty. Takie są po prostu fakty. Nie wiem, czy po prostu pięścią nie walić. Mhm. W szczególności, że jest dowodzenie, więc jednostek, tak? Mhm. Jeszcze moral, jeszcze więcej morali, tak jakby trzy morale to byłoby po prostu za mało, tak? XD. Śmiechu warte. Naprawdę śmiechu warte, dosłownie śmiechu warte. A ja powiem wam szczerze, jestem trochę przeciążony już tą grą. I to nawet mocno. Jestem przemęczony. Bardzo. Graniem trochę tej areny. Dobrze sobie dychnę. Bo już za dużo, za dużo. Też tak macie, myślę, z oglądaniem. Też tak sądzę, że już za dużo też jest na kanale tego Herosa, ale to się zmieni, wszystko się zmieni. Będzie w porządku, tak? Wszystko będzie spoko. Wszystko będzie w porządku, no. My nic nie możemy zrobić, nie? Nic nie możemy tutaj zrobić, bo mi nic nie działa. Oj, rzucam to osłabienie. Niewiele to zmieni, ale na niektórych jednostkach zawsze coś.
Mhm, niech se goni. Cudownie. Nie, no jakby nie rozbicie, to myślę, że chillera. Chillera, easy win byłby. Easy, jak jebanie. O, a ja minus moral dostałem, nie? XD. Jezu, jak mnie czasem ta gra wkurwia. Znaczy denerwuje. Znaczy wy tego nie rozumiecie w pewien sposób, ale to jest naprawdę czasami mega irritating. Mega czasami irritating. Znaczy ja mu minus to szczęście też fajnie wchodzi, nie? Ale dalej znowu moralował, tak? Nie chcę go bić, bo mnie walnie. Tutaj nie jesteś w stanie się skontrować. A tutaj jesteś w stanie się zabić. Kurwa mać, ty! Ty deśniaku, ty deśniaku. Nie mam za bardzo znamienia, więc jakby nic innego nie jestem w stanie robić. Bez sensu, bez sensu, bez sensu. Bez sensu, bez sensu, wszystko jest bez sensu. Ja bym sobie zagrał bezpieczne przywołanko, w sumie z pułapkami, kurczę. Wyczuł mnie, wyczuł mnie. Nie lubię tego, jak ktoś wyczuwa tak na farcie. Za bardzo mamy co zrobić innego. No, stój sobie po prostu. Dobra, kończmy to, bo też i tak nie jestem w stanie ich pomordować, nie? No nie jestem w stanie, no rozkład nic nie bije z takim rozbiciem. Nic nie bije po prostu, nic. A chciałem, żeby sobie oddał. Nie wyszło. Nic nie bije z takim rozbiciem rozkład po prostu. That's all. Szał by to dał. Szałem bym to był w stanie, bym to ugrać. Z znamieniem i strzałem, tak nawet z tym rozbiciem, to byłbym w stanie to wymanewrować, nie? Bo miałem ten dobry artefakt do unikania tych odporności. To on i tak sobie nie wziął żadnych odporności, więc mi to tam na jeden cholerę to wyszło akurat. Jednak ta empatia i dowodzenie, no dowodzenie jak się z empatią ładnie mu wyszło, krzyczek też jest.
No, bardzo fajny buildzik, no. Nie do ugrania w mojej sytuacji w tym momencie. Żywiołaki. Niech się biją. Niech się biją. Niech mordują. Niech mordują. To tak podsuwał, że już się nie walniesz, więc trochę przykre. Dobra, niech se pogoni. Tyle mam frajdy z niego. <laughs> O, akurat minus zmordowałeś, fajnie. Bum, niech goni. O, padłem idealnie. No, spoko w sumie. Bum. Bum, bum, bum. Okej. Nie no, po prostu go też nic nie bije, nie? Ciężka sprawa, ciężka. Nie no, jak kurczę. Trzeba było grać Destro. A, Destro też bym miał mocne. Wiecie o to chodzi, że miałbym je mocne. 23 siły czarów. Kurde, no to jest taka losowość. GG, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu tak dłużej grać. Ale kurde. Kurczę, jakbym wyczuł, że on weźmie, jednak mnie wyczuje. No to z ładnym Destro i nawet z tym artefaktem i z tą siłą czarów, to bym naprawdę jebaszył, naprawdę solidnie, tak? Bardzo dobrze bym jebaszył. Znamieniem zlotnym bym rzucił zeznania, potem napierdaszał, tak? <laughs> Jakimś... Ajdź, ajdź, ajdź! No nie był to dobry mrok. To jest tak... W sumie ciężko trafić orkiem, trzeba mieć naprawdę szczęście, żeby trafić, no bo trzeba, bo ciężko trafiam o 4 czary, a ja w sumie gram wszystkie. Jedynie światła nie gram zazwyczaj w orków, ale wszystkie inne czary zawsze gram. Jakby... Ja miał pułapki, <laughs> oho, na lotnym, ho. Ale było piękne. Dobra, nie no dobra, trzymajcie się ciepło. Dzięki wam za oglądanie, do usłyszenia następnym razem. Ja już po przerwie, po powrocie będę nagrywał. Więc trzymajcie się ciepło, pa pa!